Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj są Mikołajki i dostał... I teraz bym chciała powiedzieć, że dostałam taki prezent od Mikołaja. Zestaw do robienia bransoletek z gumek. Zrobiłam już dwie bransoletki. Taką
Czekaj. Taka, mhm, śliczna.
i jeszcze jedną. Taką.
Taką śliczną bransoletkę. Tak?
Tak, mam nadzieję, że Wam też wam, wam się ta bransoletka bardzo podoba i ta druga też. A teraz chciałabym Wam powiedzieć, że jadę do galerii i w galerii będzie Święty Mikołaj.
Tak, jedziemy na spotkanie z Mikołajem.
Łajem.
Jesteśmy, tak?
Tak, jesteśmy już na miejscu. Teraz będę wjeżdżać ruchomymi schodami na górę. Tu są
Tak. I jedziemy na spotkanie z Mikołajem.
Mikołajem. Ja jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, ale gdy przyjdziemy do Mikołaja, to on będzie miał dla nas słodycze.
No zobaczymy, mam nadzieję. Byłaś grzeczna?
Tak, była.
No to jedziemy.
Przecież dostałam prezent.
Dobra.
Następne ruchome schody.
Tak, bo Mikołaj jest na samej górze, tak?
Tak, przy Multikinie.
Dokładnie. No i co? Szukamy tego Mikołaja, tak?
Jesteśmy już blisko Multikina. Mikołaj będzie dopiero o jedenastej, a jeszcze mamy dziesiątą.
Tak. Tak, szukamy Mikołaja. Gdzie on może być? Natusia, to chyba tutaj. Zobacz, już dzieci się ustawiają w kolejkę.
Natusia, czy to tutaj?
Nie ma Mikołaja.
No bo on dopiero przyjdzie, chodź zobaczymy. Chodź zobaczymy fotel. Zobacz, Natusia, tu będzie siedział Mikołaj. Wiesz?
O.
Podejdziesz tam do fotela? No to podejdź. Fajnie, co?
Tak.
To co, idziemy się ustawić w kolejkę? Natusia, będziemy czekać na Mikołaja?
Ale to nie była kolejka, tylko to jest chyba jakaś szkoła albo przedszkole.
A, może szkoła i przedszkole. No dobra, ale w każdym razie poczekamy tutaj, co?
Tak.
Dobra. Natusia, czy tam idzie Mikołaj?
Tak.
Czy nie? <laughs> Idzie Mikołaj. No nie wstydź się Mikołaja. No coś ty. Dzień dobry, Mikołaju. <laughs> Dzień dobry. To co, idziesz do Mikołaja? Natusia? Idziesz czy nie? No to idź.
Cześć, zapraszam tutaj, chodź sobie skoczysz sobie tutaj na boczek. O tak, super.
No i jak, Natusia? Fajnie było?
Dostałam laseczkę cukrową od pomocnic Mikołaja.
Tak. Dokładnie, tak. Podobało ci się?
Tak.
To co, wracamy już?
Wracamy.
Wracamy.
Wróciliśmy już do domu.
Tak, spotkanie z Mikołajem się udało.
Tak.
Natusia dostała cukrową laseczkę.
Tak, ale to nie są żarty. Ja naprawdę widziałam Mikołaja prawdziwego.
Do, pewnie, dokładnie tak. Natusia, to co? Zadowolona jesteś?
Tak.
A może, wiesz co, pokażesz jeszcze? Co dostałaś dzisiaj rano?
Tak, na... Już wam pokazywałam te bransoletki, które dostałam.
Tak, pokazywaliśmy je przed wyjściem do Mikołaja.
No, które dostałam na Mikołajki. I teraz pokażę wam cały zestaw, jak wygląda.
Oto wielgachny zestaw.
Tak.
Pokażę Wam też, jak wygląda w środku.
Mamy dużo kolorowych gumeczek i jeszcze są do tego akcesoria.
Tak, tu są kolorowe gumeczki, a tu mamy różne takie akcesoria.
Tak, dzięki czemu można naplatać yy, na to gumeczkę, łatwiej wtedy ją wykonać, tak?
Można albo zrobić bransoletkę na palcach dwóch, albo na takiej procy.
Tak, dokładnie. To był chyba Twój wymarzony zestaw, tak, Natusia?
Tak.
To co, może zrobimy kolejną bransoletkę? Bo już dwie rano zrobiłaś od razu, tak?
Tak. Tak.
To robimy kolejną?
No tak. My będziemy robić kolejną, a z wami się już żegnamy. A przed żegnaniem chciałabym wam powiedzieć, że niedługo nagram filmik, w którym pokażę, jak się robi te bransoletki.
Tak, to świetny pomysł. Nagramy filmik, gdzie Natusia pokaże, jak wykonać taką.
Bransoletkę.
Dokładnie. To już wszystko na dzisiaj. Żegnamy się z Wami.
Tak.
Do zobaczenia.
Pa! I wesołych świąt wam życzę.
<laughs> Tak, do zobaczenia.
Pa!